Dzień dobry, witam serdecznie w połowie drogi między ciszą a odpowiedzią. Część druga, odcinek trzeci, zatytułowany Cisza, w której mówi Bóg. Cisza to jedno z najtrudniejszych doświadczeń duchowych, ponieważ kiedy cierpimy i gdy modlimy się w swoich rozterkach, w swoim cierpieniu, w swoim bólu, wołając, oczekujemy odpowiedzi. Oczekujemy, że Bóg przemówi, że coś się stanie, że przyjdzie pocieszenie, że przyjdzie jakiś znak lub słowo. A tymczasem cisza. I właśnie wtedy jesteśmy najbardziej podatni na to, by wpadać w panikę, która jedynie może spotęgować nasz ból i niepokój. I właśnie o tej ciszy chcę dziś rozmawiać z Tobą, bo ona nie musi być pustką. Cisza może być językiem Boga, a na pewno jest próbą ufności do Niego. Wielu ludzi mówi: modlę się, ale nic nie słyszę. Wołam, ale nie mam odpowiedzi. Czuję się, jakby Bóg milczał. I rzeczywiście to może boleć, bo milczenie Boga może być bardziej dotkliwe niż milczenie człowieka. Ale czy na pewno Bóg milczy? Zobaczmy, co mówi Biblia. W Księdze Królewskiej Eliasz szuka Boga. Najpierw przychodzi wichura, ale Boga tam nie ma. Potem trzęsienie ziemi i tam Boga również nie ma. Potem przychodzi ogień, ale w ogniu Boga nie ma. A potem przychodzi cichy powiew. I właśnie tam, w tej ciszy, w tym delikatnym powiewie Eliasz spotyka Boga. Jak to jest napisane w pierwszej Księdze Królewskiej w rozdziale 19, wersety 11-12. Pan nie był w wichrze, nie był w trzęsieniu ziemi, nie był w ogniu, ale był w cichym powiewie. Bo cisza nie jest dowodem na nieobecność Boga. Cisza może być Jego obecnością.
Ponieważ Bóg nie zawsze mówi głośno, nie zawsze działa spektakularnie. Czasem, a powiedziałbym nawet częściej, przychodzi jak oddech, jak pokój, który nie ma logicznego uzasadnienia, jak łagodność, która w ogóle nie pasuje do okoliczności, które nas dotykają. Bo wiesz, Jezus też znał ciszę. W ogrodzie oliwnym modlił się w bólu. Na krzyżu wołał: Boże mój, czemuś mnie opuścił? I nie dostał odpowiedzi. A przynajmniej nie takiej, jakiej my byśmy oczekiwali, ale właśnie tam, w tej ciszy krzyża, dokonało się największe dzieło miłości. Bo cisza może być trudna, cisza może być bolesna, ale nie musi być pusta. Może być przestrzenią, w której Bóg mówi do serca nie przez słowa, ale przez obecność. Święta Teresa z Awili mówiła, że cisza to modlitwa bez słów. A święty Jan od Krzyża pisał, że w najgłębszej ciemności duszy Bóg jest najbliżej, tylko że nie widać Go oczami, bo jest obecny w środku duszy, nie na jej powierzchni. Więc jeśli dziś modlisz się i nie słyszysz odpowiedzi, to nie znaczy, że Bóg milczy. To może znaczyć, że mówi ciszą, że jest, tylko inaczej niż się spodziewasz. Nie bój się ciszy, nie lękaj się ciszy, nie uciekaj od niej. Usiądź w niej, oddychaj w niej, zaufaj, że tam jest. Ponieważ cisza może być najgłębszą, najmocniejszą modlitwą. Skłońmy głowy. Boże, cisza mnie przeraża, cisza boli, cisza przypomina mi, że nie mam nad wszystkim kontroli, że nie mam kontroli nad niczym. Ale jeśli Ty jesteś w ciszy, naucz mnie słuchać, Panie. Naucz mnie być, naucz mnie ufać. Niech Twoja obecność nie zależy od moich emocji. Niech Twoje słowo nie musi być głośne.
Daj mi, o Boże, pokój, który nie potrzebuje hałasu. Daj mi, o Boże, serce, które potrafi milczeć razem z Tobą. Amen.